Z indeksem w podróży. Przekraczając granice. Fragmenty. Autor Mariusz Malinowski, czyta Wojciech Góralski. Rozdział trzynasty. Autostopowiczki. Rosja Ufa. W Moskwie spędziliśmy wspaniałe chwile, ale wszystko co dobre kiedyś się kończy. Przed nami była już tylko długa prosta do Władywostoku. Kolejne setki kilometrów przemierzaliśmy na zmiany. Dwie osoby prowadziły, czyli kierowca i nawigator, dwie spały albo oglądały seriale. W tak zwanym międzyczasie dołączyły do nas przemiłe autostopowiczki. Obie mówiły tylko po rosyjsku, a my niekoniecznie. Najpierw jednak pojechaliśmy do Ufa. Ufa to miasto, któremu się ufa albo nie ufa. Taki głupi żarcik. Tam nocowaliśmy u Luby, którą poznaliśmy przez couchsurfing. Okazało się, że dziewczyna na nasz przyjazd zorganizowała specjalne przyjęcie, na które zaprosiła swoje koleżanki. Brzmiało naprawdę nieźle. Jeszcze przed imprezą wyskoczyliśmy na miasto. Tego dnia w Ufa odbywał się szczyt BRICS. Jest to spotkanie przywódców państw tak zwanych wschodzących Brazylii, Rosji, Indii, Chin i R P A. Niemal całe miasto było podzielone na różne strefy, w których nie można było przebywać. W mieście tego dnia pojawił się również sam Władimir Putin. Niestety nie znalazł dla nas czasu. Przypadek? A samo miasto? Nic specjalnego. Nie różniło się niczym od pozostałych rosyjskich miast. Pomnik Lenina, ulica Stalina, cerkwie i to wszystko. Wyjątek stanowią Petersburg i Moskwa. Reszta miast to powtarzający się schemat. Jednak nie chcę ujmować ich atrakcyjności. Kiedy wróciliśmy do naszej gospodyni, zaczęła się impreza. Przyszły koleżanki, a na stole pojawiło się sporo przysmaków. Jednak kiedy dziewczyny przygotowują imprezę, to na stole jest coś więcej niż alkohol. Trochę porozmawialiśmy, trochę pośpiewaliśmy, generalnie było bardzo miło. Podczas spotkania dwie dziewczyny natchnione naszą wyprawą zapytały, czy nie mogłyby się zabrać z nami do następnego miasta na stopa. W ten oto sposób do ekipy dołączyły Swietłana i Walentina. Następnego dnia ruszyliśmy razem w podróż, która miała trwać dwa dni, a w sumie potrwała aż dwa tygodnie. Do tego dziewczyny nie znały żadnego innego języka oprócz rosyjskiego. Początkowo mieliśmy z tym mały kłopot, później frajdę, a na końcu nawet się nieźle dogadywaliśmy. Podczas jednego z postojów Swieta, czyli rudowłosa studentka, zaproponowała, abyśmy pojechali do Nowosybirska. Tam moja babcia z dziadkiem mają daczę i banie, zrobimy tam urodziny Mariusza. Zdecydowanie podpasował nam ten pomysł.